Hmm, piorun. Więcej sępów. O, gorki. Mam jeszcze jajo? Nawet dwa. Ale najpierw sępy. Jeszcze ten będzie leciał zaraz. Albo i nie, nie ma zamiaru najwidoczniej. Tak więc skoro y, ten tutaj nie będzie nam przeszkadzał, czas na rzuty w dal. Jeszcze nie dorzucę. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. Siup! Ale M ma parę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Świetnie, junior. No, jednak jajka gorka naprawdę nam się tutaj przydają. U, duże platformy. O, to tamto miejsce. Kaźń. Hop. Wdrapuj się, chcę dalej skakać. Dobra. Ojej, przedo, przedobrzywszy. Już myślałem, że znowu zwiśnie. Brak sępów? W porządku. I nasz przyjaciel Tortozaur. Moi przyjaciele Tortozaur i Kubuś. Eh, dobra. Tak, kiedy, kiedy, ta, y, kiedy przełączałem kanały i tam akurat leciała ta dobranocka, moi przyjaciele Tygrys i Kubuś, <laughs> moja mama wchodzi i mówi tak, a co się stało z Krzysiem? Zrobili z niego kobietę? Że tak... No tam chyba, z tego co widziałem, to oni zamienili tam dziewczy- Kubusia, yy, Krzysia na dziewczynę. Jakim cudem? Znowu myślałem, że zwisło. Ech, ech, no co jest? God damn it. To było dziwne. Dobra. Eee, inaczej tego nie skomentuję. Dobra, zaczekajmy. No ile już tej pustyni zwiedziliśmy, a dalej nie widać końca. Co? A, a, a. Bugów ciąg dalszy. Znaczy to nie był tyle bug, co mój błąd, że za wcześnie skoczyłem, ale jakoś tak dziwnie on na tych platformach się poruszył. Na przypłynięcie się do tamtej wyspy potrzebuję, no z dziesięć, dziesięć gruszek. Rzucę mu to jedną, żeby móc z niego wsiąść. Na swojego rumaka, że tak powiem. Haha, bardzo zabawne. Dobra.
I rzucamy mu gruszki. Jedzonko. No chyba nie spodziewalibyśmy się, że akurat tortozaura zobaczymy w poziomie pustynnym, czyli takiego wodnego żółwia. Ale jednak niemożliwe stało się możliwe po raz kolejny. Hej, ho, płyń po morzach, hej, ho. Eh. Rzucawszy? No dobra. Hmm, wciąż brak sępów, ani nic z tych rzeczy. Tak więc my tutaj go oprowadzimy po, wokoło wyspy. I płyniemy do następnej, następnej wysepki. Już jesteśmy dosyć blisko bossa, z tego co pamiętam. No w końcu już coraz więcej nakrętek i tak dalej. Okej, dwie, dwie gruszki biorę. I wypływamy, mój przyjaciel, w dalszą podróż. Piraci z Karaibów, M na nieznanych wodach. No jeżeli teraz się wsłuchaliście, to możecie zobaczyć, że ćwiartka sekundy następnego muzyki z następnego poziomu zaczęła już grać. Z nieznajomych przyczyn. Zaraz będzie sęp na mnie leciał, więc rzucam już mu tak dosyć daleko. Doskoczę. Jest! I jeszcze jedną wysepkę trzeba przypłynąć. Jezu. Dawaj. Ej. Tortuś! O, robimy mu taką ścieżkę z gruch. Z jej jedną będzie płynął do drugiej. Kup jedną, wygraj drugą. Algida. Dobra. No jeszcze, jeszcze po raz kolejny na nieznanych wodach. Piraci z Karaibów M na krańcu świata. Czy M z Karaibów na krańcu świata? Nie, ten ostatni film Piraci z Karaibów naprawdę mi nie, nie podobał mi się wyrąbiście, bo poprzednie filmy też mi się nie za bardzo podobały z Piraci z Karaibów. Nie przypadam za tą serią, tak szczerze. A w tym przekonaniu utwierdziły mnie ostatnie części.
Dobra. Zdecydowanie z takich serii wolę, nie wiem. Nie, nie wiem, bo niewiele jest serii o piratach takich większo, większobudżetowych. To było głupie, wiem. Ale z tych najsłynniejszych serii świata to... Za Władcą Prze- Pierścieni przepadam dosyć. Przepadam również za... Przepadam również za Harrym Potterem. Przeczytałem go całego! Lubię też, co tu powiedzieć, Indiana Jonesa. I tam różne takie. W końcu, nie, niepotrzebnie to mówię teraz, w końcu to jest idealny temat na zadajcie mi pytanie. O! Też umiem być jak ninja. Unikam sprawnie waszych pocisków. Leżysz. I znowu. Okej, mamy kolejną nakrętkę, już siódmą. Was może uniknę. Ajajajaj. No cóż, nie wyszło. Fuck. Podwójnie nie wyszło. Albo nie, nie, nie będę szedł dalej z takim stanem zdrowia. Nie chcę, żeby ten kaktus mnie kochał. Nie chcę być kochanym! Fuck. O shit! Dlaczego od razu do mnie zacząłeś podchodzić? A, fuck. Fucking chicken Grubenmagen! Ty tępy ośle! Niech to szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Okej, o to mi chodziło. No dobra. Znowu przycichłem. Ale cel został osiągnięty. Sęp? Serio? Jeszcze sęp? I znowu przycichłem. Sorry, sorry, sorry. Już się rozgada... Już się nie rozgadałem. Wręcz przeciwnie. Ale dobra. No tak czasem robię, jak walczę z przeciwnikami i coś się dzieje.
Ciebie pominął Junior? No dobra. Prujemy dalej! Nic nas nie powstrzyma, jesteśmy nieustraszeni. Więcej skakania. No, no, no patrzcie, no jakim cudem tak się stało? Jakim prawem grawitacji to zrobiliście? Drugim, trzecim, czwartym? Którym prawem Newtona? Może powiedzcie. Bo to może to ma związek. Albo może powiedzcie, którym prawem Keplera. No, no powiedzcie po prostu, którym prawem to zrobiliście. Hmm, tu jest podejrzenie pusto. A, pośpieszyłem się. Jak mówię, pierwszy i nie ostatni raz z tym w, we wszystkich moich zagrajmy. No i widzicie, już do mnie idzie. O kurde, to znowu ten moment. To znowu, to znowu ten fragment poziomu, w którym wszystko jest puste wokół. I tylko są kaktusy, sępy i te krokodyle. Ja nie lubię tych fragmentów. Co to? Au. O fuck. O fuck! O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Niech to szlag! Zdychaj. Daj mi, daj mi swój azyl. Muszę się scho- gdzieś schować. O, bumerang. O Boże, o Boże, to było dobre. A, to ta... A, jakiś basenik, tak przypuszczam. Basenik braci Grimm. Kurde, bracia Grimm mnie atakują. Ratunku! Fuck. Bracia Grimm. Dobra, nie idą. Wow. No nie no. Jeszcze tamten, ale tamten, tamtego załatwię z daleka. Dziękuję. Dobra. Dalej. No dobra, to już jest boss. Tam jest już boss. Co? Jak ja mam tam doskoczyć? Stąd? Okej.
A stąd? Aż tam? Jezu. Dużo ode mnie wymagasz, gro. No, no nie, no i jak? No nie, tam, tam nie ma mowy, żeby to realne było, żeby się dostać. No nie, jak, jak mam dostać się po tą nakrętkę? No patrz, patrzcie, jestem tak daleko. I zawracam się razem z tymi platformami. Jak ja mam się tam dostać? Może jest szansa, mała, ale może jest. Spróbujmy. Ach, milimetry, milimetry. Jeszcze raz. A, jeszcze brakuje. Nie. Teraz. Dupa. Uff. O, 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 mam pomysł. Nie. Nie. Na tą się nie dostanę. No ale patrzcie, ona się zawraca razem ze mną. Jak ja mam się tam dostać? Co, magicznie jakoś? To, to, ten fragment naprawdę twórcy spartolili. Rozumiem, że to trudne, aby się tam dostać, ale to jest niemożliwe. Przy tym, jak się pla- te platformy poruszają, to, to jest nierealne, żeby się tam dostać. No patrzcie. No dobra. Nie wiem, może aż trzeba czekać bardzo, bardzo długo, żeby one się jakoś dobrze ustawiły. No nie, no patrzcie, ile brakuje do tych platform.
Żeby chociaż one się zawracały gdzieś później niż moja. Ale nie, patrzcie, zawracamy się równo i po prostu nigdy się do niej nie zbliżam. A. Jezu Chryste. Nie wiem, ja chyba wytnę. Tak, będę, wytnę teraz. Pokażę wam dopiero, jak będę przez, jak przeskoczę to. Tak więc, no za